Tomaszu, włoski odcinek za nami. Jak oceniasz ten odcinek?
Było gorąco, było pikantnie i było vero italiano. Bardzo prawdziwie.
No i namiętnie.
I nami- o, namiętnie, że to Włosi, no to przecież tam jest, miesza się kościół z namiętnością i z Włochami.
Czy ty spodziewałeś się takiego mocnego odpadnięcia finału tego odcinka, że odpada Agnieszka i Marcin?
Nie, ale z drugiej strony, jak będziemy sobie konsekwentnie myśleć, to jednak ktoś musi odpaść i widzimy, że są bardzo dobre osoby. Są też osoby może trochę słabsze w naszych ocenach, ale bardzo, którym sprzyja widownia, publiczność przed telewizorem. No i mieliśmy na końcu Basię i e, Marcina. Publiczność pomogła Basi, a nie pomogła na tyle Marcinowi. No i mamy to, co mamy, ale to świat się nie kończy, to jest tylko zabawa, to jest tylko taniec. Oni tutaj byli przez kilka odcinków. Brawo i dziękujemy za to. No i co mamy?
Komentarze się już pojawiają, że wyrzu- zostali wyrzuceni, że to ustawka.
Ale kto wyrzuca? Nie wiem, e, może jestem naiwny, ale ja takich rzeczy nie słyszę, nie ma takich ustawień, nie mam wiedzy na ten temat. My, no może jest jakiś system, może jakiś wielki brat, nie wiem, to ja takiej wiedzy nie mam. Kto ich wyrzucił?
Tomaszu, dzisiaj też była potańcówka u Musiała. E, pokazali tancerze też takiej, to chyba ze swojej strefy, wyszli ze swojej strefy komfortu i mogli pokazać, na co ich stać. Powy- trochę pobawili się niż tak naprawdę profesjonalnie tańczyli.
Pobawili się, ale też wykorzystywali to swoje doświadczenie, bo jednak oni już się zaczęli tutaj yy, zbratać z sobą, oni się coraz pewniej czują, więc nie, nie znali muzyki. Więc musieli improwizować i choreografie są niepoukładane. Robili bardzo dużo partnerowań, wchodzili w styl. No była to i zabawa, i jednocześnie duża odpowiedzialność. Kto tak naprawdę potrafi się bawić? No i wyszło to super, a Maciek też dobrą zrobił promocję na przyszłe wakacje e, dla potańcówek, bo ludzie powinniście chodzić na to. Bo to jest świetne, ja przynajmniej byłem.
Byłeś?
Byłem, byłem. Ostatnią teraz we wrześniu i żałowałem, że nie miałem czasu, bo wakacje spędzam głównie za Warszawą, ale będę w przyszłym roku częściej. Z tego powodu.
W kolejnym odcinku tria pojawią się. To też będzie takie mm, pokazanie, jak finaliści, co wygrali, to pokażą swoje umiejętności, czy jednak bardziej to jest tylko taka e, wsparcie dla nich, dla tych tancerzy z tej obecnej edycji?
No zobaczymy, jakie będą choreografie. To jest wyzwanie, żeby zrobić choreografię interesującą. Mają osoby, które już były, czyli są i lubiane, ale też potrafią tańczyć, więc jest solo, jest duet i oni teraz y, będą mieli możliwość zrobienia tria, co jest kolejnym wyzwaniem. Y, zintegrowanie trzech osób różnych jest wyzwaniem, więc jesteśmy bardzo ciekawi. Będą tańczyć po dwie choreografie, więc ja tylko trzymam kciuki.
Nie mógłbym nie zapytać o głośnej ostatnio akcji z Danielem Martyniukiem, czyli synem Zenona Martyniuka, który przez jego zachowanie w samolocie, samolot musiał zostać awaryjnie lądowany i został wyproszony przez policję. Czy dla osób znanych to jest bardzo zły wpływ na wizerunek?
Osoby znane często podkręcają sobie wizerunek, że się robi rzeczy niefajne. Mamy taki świat, no bo łatwiej jest zrobić rzecz niefajną niż fajną, więc jak ktoś nie umie zrobić fajnej, a zrobi niefajną, a efekt jest jeszcze lepszy <laughs> niż zrobić fajną, no to mamy to, co mamy. Nie wiem, co on robił w tym samolocie, jeśli naraża...
No, trochę spożył dużo alkoholu.
No to w takim razie nie powinien lecieć i dobrze, że go wyprowadzili i mam nadzieję, że nie będą brali inni z tego przykładu, że teraz będziemy mówić o synu Zenka i Zenek zrobi furorę i wszyscy pomyślą, że teraz ja się napiję i też będę tak znany z tego powodu, że mnie wyrzucili z samolotu. No bzdura jakaś.
W weekend ten obecny, co, czyli dzisiaj jest niedziela, czyli wczoraj sobota, w sobotę odbył się ślub Kasi Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Czy zostali zaproszony?
Nie, nie zostałem, ale myślę, że oni mają tyle swoich przyjaciół i tyle osób, z którymi pracowali. Ja nie znam ich, ja nie, my się tylko poznaliśmy tutaj w programie, więc nie należę do najbliższego grona ich przyjaciół. A wszystkim, którzy byli, gratuluję i mam nadzieję, że się bawili świetnie.
A czego im życzysz na nowej drodze życia?
No nie no, podstawowa rzecz to liczenia na siebie i radości z tego, że mają siebie i jak największej chęci poznawania, zaufania, zdrowia, zdrowia, bo jak nie będzie zdrowia i tego fizycznego, i tego tu, to się nie przełoży na to duchowe też.
Tomaszu, dziękuję ci bardzo. Miłego wieczoru ci życzę.
Dziękuję, Danielu.